Pan radny Wodziński, proszę bardzo, członek zarządu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, tak jak starosta Piotr Kakangiewicz podziękował Pani Radnej za przypomnienie nazwisk całego zarządu, to ja bym chciał Pani Radnej szczególnie podziękować za szczególne ujęcie mojego nazwiska w tym zestawie. Pani Radna przypomniała, że jak byłem radnym, często mówiłem i podkreślałem ważność dróg powiatowych przebiegających przez stolicę powiatu, przez miasto Tomaszów. I Pani Radna, ja myślę, że Pani ujęła to w takim kontekście, jakby sugerowała Pani, iż tylko dlatego, że jestem członkiem zarządu, bo radnym jestem dalej, przypominam, tylko dlatego, że jestem członkiem zarządu, to zmieniłem może zdanie. Pani Radna, ja myślę, że Pani wypowiadając w taki, a nie inny sposób i dobierając tak, a nie inaczej słowa i ubierając to w całe zdania, Pani sama nie wierzyła w to, co Pani mówi. A jeżeli Pani chociaż troszkę wierzy w to, co Pani mówi, to ja Panią zaręczam i wszystkich innych, że nie zmieniłem zdania. Jestem radnym, oprócz tego jestem członkiem zarządu, a podejścia do traktowania poszczególnych dróg w całym powiecie, w tym Tomaszowie, nie zmieniłem. Teraz szczegółowe wyjaśnienie, Pani Radna, jedno tylko w kontekście szczegółowych zapytań. Dlaczego ulica Spalska? Pani Radna, przez ulicę Spalską przebiega tranzyt ciężkich samochodów. Chcemy położyć nową nakładkę, nową nawierzchnię na odcinku ulicy Spalskiej pomiędzy ulicą Szczęśliwą a ulicą Dworcową. Tamtędy z ulicy Szczęśliwej poprzez to skrzyżowanie, które było całkowicie rozbite jeszcze rok temu. W tym roku położyliśmy, w zasadzie przebudowaliśmy łącznie z podbudową skrzyżowanie i należy tenże odcinek, o którym mówię, należy temu odcinkowi również dać inną, solidną nawierzchnię z częściową wymianą podbudowy w niektórych miejscach. W innym przypadku będziemy musieli Znowu, tak jak każdego roku, wielokrotnie w trakcie, czy inaczej po zimie, kilkakrotnie naprawiać, łatać i koszty tych napraw mogą przekroczyć w sumie w rezultacie tą kwotę, o której Pani wspomniała, czyli kwotę przeznaczoną na solidną, dobrą nakładkę. Podobna sytuacja jest na ulicy Legionów i dziękuję, że tu Pani zauważyła. Postanowiliśmy nie łatać wielokrotnie, lecz położyć również solidną 5-centymetrową nakładkę z nową technologią z warstwy SMA. Nie będziemy musieli wtedy uruchamiać firm zewnętrznych, nie będziemy uruchamiać pracowników zarządu dróg powiatowych wielokrotnie w ciągu sezonu. Zamiast łatać te ulice w Tomaszowie, te ulice kilkakrotnie, będą mogli pracować na innych odcinkach dróg w Tomaszowie, jak i poza Tomaszowem na drogach innych powiatów. Dziękuję.
Radny Grzegorz Sławiński.
Przy całym szacunku, proszę Państwa, i wydaje mi się, że co roku mamy do czynienia z tym samym problemem, znaczy to planowanie dróg, budowy, przebudowy, remontów. Właściwie chodzi o to, żeby zadowolić jak największą ilość radnych. Koniec końców okazuje się, że tak naprawdę zadowolonych to chyba nie ma w ogóle i okazuje się również, że jest to budżet drogowy zarządu powiatu. No musicie Państwo brać odpowiedzialność za ten budżet i pan, Panie Andrzeju, również musi tą odpowiedzialność za to, które drogi kiedy są robione, brać, ponieważ nie interesuje Państwa opracowywanie żadnych programów przyszłościowych. Ja przypomnę tylko, że 2014 rok wchodzimy w nową perspektywę finansową unijną. Nie mamy strategii, nie mamy planu rozwoju lokalnego, nie mamy programu rozwoju oświaty powiatu tomaszowskiego, nie mamy planu rozwoju dróg lokalnych. W zasadzie nie mamy żadnego istotnego planu dla życia i przyszłości powiatu tomaszowskiego. Czyli tak naprawdę ten budżet 2014 rok, można powiedzieć, że nie ma sensu. To jest budżetem bez sensu. Jedynym walorem jest to, że nie generuje nadmiernych wydatków. To rzeczywiście można o nim powiedzieć. I chyba tylko tyle.
Pan radny Sitek, proszę bardzo.
Ja chciałbym powiedzieć właśnie tu i ustosunkować się, że podobała mi się filozofia właśnie konstrukcji tego budżetu, który pozwala nam na przyszłość sięgnąć po zewnętrzne środki, bo myślę, że taką rezerwę mamy, że nie wydajemy, nie rozdrabniamy się właśnie tutaj 100 tysięcy, tu 20, tu 50, bo być może właśnie za miesiąc, 2 czy 5 miesięcy sięgniemy po programy unijne, gdzie za wkład 4 milionów będziemy mieli 8 albo 10 milionów pozyskamy. To po pierwsze. Po drugie, filozofia ogólna. Chciałbym, żeby właśnie całe nasze państwo podobnie myślało, ponieważ sami państwo wiecie, że ta nasza dzisiejsza dziura budżetowa to jest różnie 500 miliardów, niekiedy więcej, zależy czy zewnętrzne nasze zobowiązania liczymy, czy mniejsze i w pewnym momencie ten balon może pęknąć. Dlatego myślę, że dobrze, że zaczęliśmy na naszym poziomie bilansować i tyle, ile nas stać, tyle wydajemy. A korekty w ciągu następnego, znaczy w ciągu roku możemy robić wtedy przesuwać, zależnie od tego, co tutaj pan starosta powiedział, jeśli któryś samorząd będzie partycypował, to wtedy po prostu mamy tą możliwość. Natomiast nie musimy kredytów brać i to mi się podoba. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych chce zabrać głos w dyskusji? Pani radna Wędrowska, proszę bardzo.
Ja chcę na koniec tylko takie zdanie. No bardzo mi przykro, panie radny, ale to nie jest prawda, że się nie rozdrabniamy, bo właśnie przed chwilą pan starosta powiedział, że dlatego wybrał 4 zadania w Tomaszowie, żeby każdy dostał coś, a nie tylko jedno zadanie, więc się rozdrabniamy, tak? Także proszę nie mówić, że się nie rozdrabniamy, więc to całkiem, całkiem inaczej wygląda, tak?
Znaczy można by było dobrać jeszcze 2 miliony kredytu i pewne rzeczy zrobić.
No. Ale pan powiedział, że się nie rozdrabniamy.
O to mi chodzi. W sensie, że finansujemy się.
No, się rozdrabniamy. Się rozdrabniamy.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos? Pan radny Olkiewicz.
Drodzy Państwo, ja chciałbym się odnieść do słów pani radnej Wędrowskiej. Stojąc w obronie tych mniejszych gmin, tych wiejskich gmin, tych mieszkańców tych gmin, którzy nie mają takich możliwości, nawet jak ta ulica Świętego Antoniego, nie mając chodników wcale, my też mamy swoje dzieci, my też mamy swoje rodziny, my też mamy kolegów, koleżanków, którzy muszą iść do pracy, które muszą iść do szkołu i tam nie ma tych chodników. Te wąskie ulice, które są na gminach, które są w stanie katastrofalnym, dla nas mieszkańców to jest, można powiedzieć, priorytet tych gmin. My płacimy tak samo podatki, jak i każdy w Tomaszowie. My chcemy korzystać z tych funduszy Z tych funduszy samorządowych, tak samo jak i Tomaszów. Staramy, my jako gmina, ja mogę się wypowiadać jako gmina Rokiciny. My korzystamy praktycznie tylko z funduszy przeznaczonych na drogi. My poza tym z cząstkowych korzystamy. My mieszkańcy gminy Rokiciny. My nie mamy tu ludzi zatrudnionych, my nie mamy tu, nie chodzą, można powiedzieć, na dziesiątkach, dziesiątce może powiedzieć, że chodzi, nasze dzieci chodzą tu do szkoły, a jak jest skonstruowany budżet i się obliczy, ile idzie na Tomaszów, a ile idzie na gminy wiejskie, to jest 3/4 do 1/3. Do 1/4. Więc ja bym nie chciał, żeby nas też stawiano w takiej sytuacji, że jesteśmy mieszkańcami jakiejś innej kategorii, innymi mieszkańcami tego powiatu. My staramy się uczestniczyć w życiu tego powiatu normalnie, tak jak każdy mieszkaniec Tomaszowa i gminy wiejskie też chcemy i my też chcemy dorównywać do jakichś standardów. Więc tu nie można powiedzieć, że tylko idzie na gminy wiejskie, a nic nie idzie na, czy cząstkowe na gminie Tomaszów. Tu inwestycje jak są prowadzone w Tomaszowie, to są milionowe sprawy, a tam są 100 tysięcy, 300 tysięcy. Dróg w powiecie jest ponad 360 kilometrów. 390. Z tego 50 jest w Tomaszowie. A reszta są gminy, co mają po 40 kilometrów dróg. I kiedy zostaną wyremontowane te drogi? Dla nas to jest dotarcie do ośrodków, do życia, można powiedzieć. A nie niektóry stan dróg. My się tu kłócimy o Świętego Antoniego. To my zapraszamy na drogi do Wilkucic, do Jankowa, do innych gmin. Jaki stan jest katastrofalny dróg? My tylko korzystamy praktycznie z funduszy na drogi. Jeżeli pozbawieni zostaniemy jeszcze tych funduszy, to po co być w tym powiecie? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę w dalszym ciągu pani radna Wędrowska.
Bardzo mnie cieszy, że okazało się, że jestem tak przez wszystkich chętnie cytowana i wszyscy się odnoszą do moich wypowiedzi. Naprawdę jestem zadziwiona, ale nie o tym chcę mówić. Chcę powiedzieć o tym, że jak na razie, panie radny, to my jesteśmy traktowani jako mieszkańcy Tomaszowa Mazowieckiego w tym powiecie jako te osoby tej gorszej kategorii, tak? Patrząc na ten budżet na drogi, to jest jedno. A po drugie, jeszcze jedno takie zdanie, które Chciałabym powiedzieć. Każda jednostka samorządowa ma swoje zadania. I każda jednostka samorządowa odpowiada za te zadania. I myślę, że pan starosta właśnie tak myśląc podejmuje takie, a nie inne decyzje. Ale jednocześnie nie może być tak, że my nie będziemy jakichś zadań wykonywać na zasadzie takiego szantażu. Jak wójt albo prezydent nie dołoży się, to my wam nie zrobimy tej drogi, która jest w naszym zarządzie. No tak też być nie może. A z tego co wiem, to do tej pory było tak, jeżeli były te zadania wspólnie wykonywane z miastem, tak, Tomaszowem Mazowieckim, czy to były jakieś schetynówki, czy to były inne zadania, gdzie Tomaszów się dokładał do zadania powiatowego, a powiat się dokładał do zadania tomaszowskiego, miejskiego, to często wychodziło tak, że to właśnie miasto dokładało więcej niż powiat miastu. Tak jakoś dziwnie się zawsze składało, tak? Dlatego naprawdę, panie Marku, to nie o to chodzi, że ktoś ma być mieszkańcami gorszej kategorii. Tylko chodzi o to, żeby było w miarę równomiernie to wszystko rozłożone. I ma pan rację, że poza gminą jest dużo więcej kilometrów, ale znów w mieście te kilometry, których może jest mniej, są bardziej obciążone. I są również, tak jak wszędzie, są pewne miejsca, gdzie jeżeli ktoś przyjedzie do powiatu, przyjedzie do starostwa, to nie będzie szedł ulicą czy jakąś drogą, jak pan powiedział, w Jankowie.
Jestem komendantem województwa piotrkowskiego.
Tylko będzie szedł ulicą Świętego Antoniego, no i pewnie się potknie i nie daj Boże sobie złamie nogę, bo będą dziury w chodnikach, tak?
No, to ci tylko wskoczę. Masz dalej, bo jeszcze będę do roboty.
Mi chodzi tylko o to, żeby ludzie normalnie mogli sobie przejść, tak?
Będę albo Leszko.
Bo jeżeli ta droga jest, jezdnia jest w miarę dobra, to ja się nie będę upierać, żebyśmy teraz tam robili nie wiadomo co na tej jezdni, tak?
Ty, uważaj za Widzę właśnie, że to już.
Więc proszę też nie odbierać tego w tej kategorii, że ja chcę kogoś, nie wiem, żeby komuś się gorzej żyło w powiecie tomaszowskim.
Jacek to już jest dewiant. Chyba masz. Ciągniki mnie teraz interesują.
Poza tym jedna taka rzecz.
Tylko jeszcze czarne.
Mnie się wydawało, że to jest dyskusja. A pan chce to przenieść na poziom kłótni. To nie jest żadna kłótnia. My rozmawiamy. Po prostu każdy z nas wypowiada swoje poglądy i po to jest ta Rada Powiatu, po to się tutaj spotykamy, po to są sesje, po to są komisje, żeby każdy z nas miał prawo powiedzieć to, co myśli.
Ja rozumiem, że pan jest w koalicji rządzącej tym powiatem, niż zrobić jedną porządną ulicę. No i to jest wybór pana starosty. Pan starosta tak uważa, ale ja mogę uważać inaczej. I pan może uważać inaczej i każdy z nas może uważać inaczej. I naprawdę ja bym nie chciała, żeby było tak, że od razu wszyscy się odnoszą do tego, co ja powiedziałam, z taką pretensją, że w ogóle jak ja mogłam mieć inne zdanie i jeszcze, nie daj Boże, je tutaj wypowiedzieć. No.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
W dalszym ciągu pan radny Olkiewicz.
Ja pani nigdy nie zabraniałem i nie będę zabraniał wypowiadać swoich zdań, więc proszę mi nie mówić i nie zabraniać, co ja mam robić. Ja swoje zdanie wypowiedziałem nie na zasadzie jakiejś kłótni, tylko odniosłem się do stwierdzeń, jakie pani radna wytoczyła. Więc ja miałem takie prawo, mam prawo takie, ale ja teraz mówię.
Ale pan powiedział kłótnia, użył słowa kłótnia.
Nikt pani nie udzielił informacji, głosu. Ja mam takie prawo, taki osąd wypowiedzieć, wygłosić i pani mi tego naprawdę nie zabroni. Czy pani nie będzie też mi mówić, czy ja mam słuchać pana starosty, czy nie? Czy jestem w koalicji? To jest moja sprawa. Moja indywidualna sprawa. Widocznie pani ma żal, że pani nie jest w koalicji. No trudno. Tak się los ułożył.
Panie Marku, ja stwierdziłam fakt tylko, że pan jest w koalicji. Stwierdziłam fakt, który jest znany od 3 lat, więc proszę nie imputować rzeczy, których nie ma, jeśli pan wie, co znaczy to słowo. Dziękuję bardzo.
Bardzo dobrze wiem. <laughs> Bardzo dobrze wiem, więc sumując, no 3 lata jesteśmy w koalicji, wszyscy o tym wiedzą, a pani przypomina, że ja jestem w koalicji. No, powiem szczerze, że kiedyś mi już pani zarzuciła, że ja zmieniam zdanie. Ja rzadziej zmieniam zdanie niż pani kluby wyborcze, ale to jest taka na przyszłość.
Przepraszam bardzo, nie, przepraszam panie przewodniczący, ale w tej chwili to było niegrzeczne. Ja bym chciała się dowiedzieć, które to ja kluby zmieniam od pana Marka Olkiewicza. Tak bardzo chętnie się dowiem, bo naprawdę to już jest niegrzeczne.
Ja mam takie prawo, takie mi daje prawo być radnym, że mogę wypowiadać się adekwatnie do pani wypowiedzi, pani radnej. Więc pani mi nie zabroni. A jakie pani kluby, w jakich klubów pani startowała, to pani wie.
No ale ja słucham, panie Marku, niech pan...
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Bardzo usilnie prosi o głos pan Grzegorz Sławiński.
No tak, dziękuję bardzo.
W dyskusji, proszę bardzo.
Ja zgłaszałem się już wcześniej. Wydaje mi się, że nie powinniśmy tutaj odchodzić od dyskusji budżetowej. Zdecydowanie tylko o tym W tej chwili rozmawiać.
Ja cały czas uważam, żeby to była dyskusja o budżecie.
Więc nie ma sensu chyba taka rozmowa, w której będziemy ludzi w powiecie dzielić na miejskich i wiejskich. To naprawdę nie ma sensu, więc odejdźmy od takich rzeczy, od takiego pojmowania, czym jest powiat tomaszowski.
Przepraszam, że wtrącę. Jesteśmy radnymi Rady Powiatu.
Tak jest, zdecydowanie. I myślmy o powiecie jako terenie konkurencyjnym wobec być może innych powiatów, ale jako całość, nie podział wiejsko-miejski, bo to nie ma żadnego sensu. Z drugiej strony chciałem Państwu zwrócić uwagę na to, co już wcześniej powiedziałem. Dosłownie zmierzamy do takich właśnie kłótni i takiej wymiany zdań z tego powodu, że nie mamy o czym rozmawiać, bo nie rozmawialiśmy o tym programowo, w ogóle nie mamy tego przemyślanego w żaden sposób. Nie ma takiego dokumentu, a apeluję o ten dokument już od początku tej kadencji, jak koncepcja obsługi komunikacyjnej dla powiatu tomaszowskiego. No nie ma tego dokumentu. Tam zobaczylibyśmy, jakie są przepływy na skrzyżowaniach, na poszczególnych drogach, ile ludzi przechodzi, jakim chodnikiem. Dosłownie otworzyłyby nam się oczy i zupełnie inaczej pojmowalibyśmy ten temat.
Proszę bardzo, kto z Państwa radnych w dalszym ciągu w dyskusji na temat uchwalenia budżetu powiatu tomaszowskiego na rok 2014? Zamykam dyskusję i przystępujemy do głosowania. Był projekt czytany. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu budżetu na rok 2014? Proszę. 23 głosy za. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciwny? Przy dwóch głosach przeciwnych 23 głosy za. Uchwała uzyskała aprobatę. Dziękuję. Przystępujemy do punktu 12. Przyjęcie planu kontroli Komisji Rewizyjnej na 2014 rok. Proszę o odczytanie uchwały Rady Powiatu w sprawie zatwierdzenia planu kontroli Komisji Rewizyjnej na 2014 rok. Pan wiceprzewodniczący, pan Marek Parada. Proszę bardzo.
Uchwała Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim z dnia 19 grudnia 2013 roku w sprawie zatwierdzenia planu kontroli Komisji Rewizyjnej Rady Powiatu na 2014 rok.
Na podstawie paragrafu 37 ust. 3 Statutu Powiatu Tomaszowskiego w związku z ustawą, z artykułem 17 ustawy drugiej ustawy z dnia 5 czerwca o samorządzie powiatowym 1999 roku uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Zatwierdza się plan kontroli Komisji Rewizyjnej Rady Powiatu stanowiący załącznik do uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od 1 stycznia 2014 roku. Paragraf 4. Uchwała podana zostanie do publicznej wiadomości poprzez wywieszenie jej na tablicy ogłoszeń w Starostwie Powiatowym w Tomaszowie Mazowieckim. I Państwo macie do projektu uchwały załączony załącznik, w jakich miesiącach, w jakich kwartałach, gdzie planuje Komisja Rewizyjna przeprowadzić kontrolę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych ma pytania? Skoro nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za?
19 za.
19 głosów za. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciwny? Czyli jednogłośnie. Nie ma wszystkich radnych na sali.